Zapraszamy do wysłuchania orędzia Boga Ojca, które nasz Stwórca przekazał do mistyczki Lindy Noskiewicz.
Módlcie się, kochane dzieci. Miejcie wiarę w moc waszych modlitw, bo jesteście moimi ukochanymi dziećmi i będę czynił dla was wielkie cuda, aby uwielbić moje imię. Umiłowane dzieci, musicie się modlić. Ja wysłuchuję wszystkich modlitw i odpowiadam na nie słusznie, zgodnie z moją wolą. Ukochane dzieci, powiedziałem, módlcie się. Jesteście moimi umiłowanymi dziećmi, a jednak nie słuchacie waszego niebieskiego rodzica, nawet gdy was upominam. Umiłowane dzieci, tęsknię za wami i znam każdą część waszych serc. Jesteście przeznaczeni dla mnie. Jesteście przeznaczeni do świętości. Nie pozwalajcie sobie na przynoszenie tego, co nieświęte przed moje oczy, ale obmyjcie się z waszych nieprawości, abyście mogli wejść w światło moich oczu. Przebaczajcie, jak chcielibyście, abym ja przebaczył. Kochajcie tak, jak chcielibyście, abym ja kochał. Musicie być uważni, moje dzieci. Nie czyńcie głupstw z waszego czasu. Umiłowane dzieci, bądźcie czujni dla waszych dusz i nie pozwólcie, aby doczesność zwiodła was z waszej drogi do mnie. Kochajcie wasze siostry i braci. Przyprowadźcie ich do miłości i ochrony moich ramion. Ja jestem Pan Bóg i mówię, nie wierzcie, że nie istnieję. Nie odwracajcie się ode mnie, o dzieci tego świata. Płaczę, kiedy proszę was o modlitwę, a wy w zamian odrzucacie mnie. Kiedy pragnę waszej miłości, wy zamiast tego kochacie to, co jest złe. Kiedy mówię wam, abyście byli ostrożni i nie tracili czasu, ignorujecie moje słowa i słuchacie rad tych, którzy nie wiedzą, lub tych, którzy są niemądrzy. Czy zjedlibyście kamienie po lewej stronie, gdyby po prawej stronie była uczta? Umiłowane dzieci, tak właśnie czynicie. Zjadacie gorycz i twardość kamieni, a porzucacie piękną ucztę, którą ofiarowuję każdemu z was. A kiedy skończycie spożywać wszystkie te kamienie, nie pozostanie wam nic innego, jak tylko choroba, z całkowitą szkodą dla waszych ciał. Och dzieci, stan tego świata jest opłakany, a jednak pomimo tortur, które znoszę, kocham was tak bardzo, tak wiernie. Odwzajemnijcie moją miłość i czułość, moje dzieci. Moja miłość do was jest wielka i nie możecie jej zgłębić. Jeden przebłysk nie wystarczy, aby was przeprowadzić przez wasze obecne życie. Jesteście niezadowoleni z darów, które wam dałem. Co zrobicie, jeśli znowu zostaną wam odebrane?
Umiłowane dzieci, mój syn tęskni za waszą miłością. Ofiarował siebie, aby zbawić każdego z was, a jednak nie odpowiadacie. Nie widzicie jego chwały, ani nie dziękujecie mu za jego największą ofiarę. On zbawia was przez swoją śmierć, a teraz jesteście zaproszeni do nowego życia w wiecznym świetle nieba. Pytam więc, dlaczego moje ukochane dzieci odrzucają Syna Bożego? Dlaczego odrzucacie Jego drogocenny dar nowego życia? Gdybyście zebrali w swoje ręce wszystkie złoto i kamienie szlachetne tego świata, a także lądy i oceany, to i tak nie dotknęlibyście chwały i bogactw, które czekają na was w moim niebieskim królestwie. Moja miłość do was nie kończy się. Jest ona wieczna i wspaniała. Kochajcie mnie, dzieci. Módlcie się i proście o moje przebaczenie. Jestem wiecznie gotowy, aby dać wam moje święte współczucie. Czekam na wasze wezwanie do pokuty, abym mógł wam przebaczyć i uratować was od wiecznej zguby. Umiłowane dzieci, widzicie przebłyski zła piekła. Nie możecie zrozumieć, jakie okropności znoszą dusze, gdy odchodzą ode mnie. Odsuńcie się od ciemności, moje kochane dzieci, a przyjdźcie do mnie, waszego Pana Boga i Ojca. Weźcie rękę mojego ukochanego Syna, Chrystusa, który pragnie was zbawić. On pragnie rozpalić wasze serca swoją wielką miłością do was. Rozważajcie głęboko ofiarę, którą złożył, aby odkupić całą ludzkość. Dziękujcie za Jego miłość i wieczne pocieszenie. Dziękujcie Mu z uwielbieniem za Jego ogromne miłosierdzie i módlcie się o przebaczenie. Łzy, które wypłakuje mój syn, są dla mnie gorzkie. Całe niebo płacze nad stratą chociażby jednej duszy, bo każdy z was jest dla mnie tak ważny. Stworzyłem każdego z was specjalnie, nieprzypadkowo i kocham to, co tworzę. Nie odrzucam tego, co stworzyłem. Umiłowane dzieci, nie odrzucajcie waszego Stwórcy. Nie odrzucajcie waszego Pana Boga, który was kocha. Nie ma takiej części was, której bym nie znał. Stworzyłem was. Policzyłem uderzenia waszych serc i wprowadziłem wasze kłopoty i radości do mojego serca, abyście nie cieszyli się i nie znosili ich sami. Otwórzcie mi swoje serca, abym mógł wlać w was siebie, moją miłość. Nie ma dla mnie miejsca, gdy wasze oczy są zwrócone ku światu.
Umiłowane dzieci, miejcie oczy zawsze na krzyżu i uwielbiajcie mojego umiłowanego Syna adoracyjnie i z najgłębszą miłością. Ja jestem Panem Bogiem i Ojcem. Kto przychodzi do mnie przez mojego Syna, ten jest mi wierny. A jeśli ktoś odrzuca mojego ukochanego Syna i odwraca się od Jego najświętszego serca, odrzuca także mnie. Nie odrzucajcie Chrystusa. Nie znacie ciężkości tego grzechu. Zamiast tego, moje dzieci, czerpcie pociechę i radość oraz pokarm, najświętszy pokarm, z Najświętszej Eucharystii. Jej dobrodziejstwa są dla was niezgłębione, ponieważ wasze serca są obecnie tak małe. Módlcie się, rozeznawajcie i zrozumcie łaski i wielkie błogosławieństwa, które otrzymujecie, kiedy przyjmujecie i z miłością czcicie ciało i krew Syna Bożego. Umiłowane dzieci, trwajcie mocno w mojej miłości do was, a uzbroję was, abyście mogli stawić czoło szatanowi, który chce zniszczyć ten świat. Przez wasze modlitwy łagodzicie zniszczenia spowodowane przez grzech. Modlitwy, moje dzieci, zatrzymują burzę i nakazują uspokojenie morza. Zaufajcie mi i wiedzcie, że wasze modlitwy są dla mnie cenne. Słyszę was i odpowiadam na nie w potężny, wielki sposób. Musicie tylko szukać mnie i modlić się. Tęsknię za waszymi wezwaniami i pragnę waszej miłości. Umiłowane dzieci, odwzajemnijcie moją miłość. Wybierzcie mnie i módlcie się. Oddajcie się modlitwie, mówię wam. Kiedy jesteście dla mnie, nie możecie być przeciwko mnie. Nie chcę podziału waszej miłości, ale całych waszych serc. Bądźcie jednością ze mną w waszych modlitwach. Wiedzcie, że mówiłem i mówię wam nadal, dobitnie, módlcie się i nie odrzucajcie mojego ukochanego Syna. Pokój, moje dzieci, pokój.